Oficjalnego otwarcia boiska wielofunkcyjnego przy Szkole Podstawowej numer piętnaście. Niezmiernie miło mi powitać gości. Przede wszystkim pana prezydenta, pana Roberta Malinowskiego. Serdecznie witamy.
Cieszę się bardzo, że w ramach budżetu obywatelskiego mieszkańcy głosowali za tym projektem, że aktywność dyrekcji szkoły spowodowała to, że i rodzice zaprojektowali to boisko. Jeden z rodziców po bardzo minimalnych kosztach wykonał to boisko, żeby się zmieścić w tej kwocie bez przetargu i żeby zrobić to tak, jak to w tej chwili wygląda, zgodnie z projektem. Obserwuję duże zaangażowanie rodziców i zupełnie inną jakość pracy. Robią to tak, oczywiście robią to dla siebie, dla swoich dzieci i to widać. To widać, tu nikt nie ma żadnych poprawek, żadnych uwag, to jest zrobione znakomicie. To już kolejna szkoła. Marzą mi się następne szkoły, ale to oczywiście wszystko jest w rękach rodziców, mieszkańców osiedla, którzy w ramach budżetów obywatelskich zagłosują za takim projektem lub nie. Ale koordynować to powinni osoby, które no, są w tym miejscu, czy to gospodarz osiedla, czy to gospodarz, czyli dyrektor szkoły, czyli te osoby, które no, widzą taką potrzebę, to wszystko jakoś zgrać. I jeżeli wszyscy się przyłożą, i mieszkańcy w głosowaniu, i osoby, które na, na, na tym terenie chcą coś zrobić, będą przewodniczyć, że tak powiem, bo to, to ktoś musi zrobić kosztorys, coś te dokumenty musi wypełnić, zanieść, przypilnować tego głosowania. No to takie wyniki będą. To oczywiście boisko to nie tylko do gier, to jest również infrastruktura potrzebna jest do lekkiej atletyki. W zasadzie to jest podstawa ćwiczeń we wszystkich szkołach, czyli biegi, skoki, rzuty i dyrektorzy szkół czy gospodarze osiedli o tym myślą. I sądzę, a, a dalej będą te projekty w budżecie naszym, czyli środki finansowe na budżet obywatelski będą. Ale tak jak powiedziałem, to muszą rodzice zdecydować, czy mieszkańcy w głosowaniu, który projekt chcą. Coraz więcej osób uwierzyło w siebie i w to, że od nich też coś zależy. I ja namawiam ludzi, bo oni mówią, no najlepiej jakby to miasto robiło. <laughs> Nie, nie, nie. Wiecie lepiej i co zrobić i w którym miejscu. Tylko trzeba dużo, wcale pracy nie trzeba, troszkę pochodzić, a są osoby w każdej społeczności, które znają się na kosztorysowaniu, albo a poza tym dzisiaj wszystko się w internecie znajdzie. Kosztorysy, projekty, przykłady, wszystko można znaleźć, także to jest ułatwione.
Witamy. Trzymajcie jeszcze.